Dirman, spokój! Oh my god, Dirman, Dirman, idziemy, idziesz ze mną. What? Siemaneczko wszystkim, tutaj Chrystian Dab i w tym odcinku będziemy się speedrunować dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale będziemy przechodzić grę odwrotnie. Że zamiast zdobyć pierwsze dziecko, będziemy musieli zdobyć ostatnie, tak samo jak z łóżkami. Czy nam się uda to przejść? No to zaczynamy. Okej, dołączyliśmy do gry i będziemy musieli grać odwrotnie. Że zamiast zdobyć pierwsze dziecko, musimy zdobyć ostatnie. No, będzie trudniej, będzie dłużej. Będziemy musieli zrobić... Chyba będzie trzeci poziom, jest, let's go. Weźmy sobie ten węgiel. Ej, mamy skrzynkę z Fortnite'a, czy co dostaniemy? Jest! Mamy siekierę, let's go! I mamy węgiel! Jest, ej, mamy to. Bierzemy to, odkładamy. I mamy dziewięćdziesiąt jeden, o, okej. Okay. Jest! Dobry sak! Jest! Be, jakie mam szczęście! Okej, odłóżmy wszystkie nasze rzeczy. Pom, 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 pom. Ile mamy krzeseł? Oh my god, mamy krzeseł! Czekaj, połóżmy najpierw to. Jest, baby, udało się. Udało to wszystko, mamy ile drewna. Ej, ja ci, ile drewna mamy. Ej, róbmy sobie pierwszy poziom. E, coś z czego. Bum. Mamy mapę. Łóżka nie możemy zrobić. Ej, musimy, możemy zrobić sunlight, abyśmy wiedzieli, kiedy jest dzień. Jest karnister. Oh my god! O, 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 oh my god, backshoty! Mój kanister! Mam w nosie, do widzenia, lecę, pa, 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 oh my god. Zrobię backshoty i będzie na maksa koniec. Tam byłoby peł-, pełno węgla do zdobycia. Jest! O, znalazłem kolejne dziecko, ale nie mogę je zdobyć. Okej, będę wiadomo, że gdzie będą, będą te dzieci. I chyba Dylan będzie nas atakował tego dnia. Chyba, nie, jeszcze nie wiem. <gasps> Nie żartuj! Dostałem karabin! Yo, dostałem karabin już! Okej, jesteśmy, wróciliśmy i odkładamy nasze całe paliwo. Mamy tyle węgla, gościu. Odłóżmy nasze pierwsze pa-, e, węgiel. I bom. Odkładamy to cały nasz węgiel i karnistry. Mamy siedemdziesiąt dwa. A więc potrzebujemy jeszcze trzy karnistry i będziemy mieć piąty poziom. O, dostałem włócznię! Oh my god, tak długo nie widziałem włóczni w tej grze. I kolejny węgiel, let's go. A jeszcze jeden i BOOM! Let's go! Piąty poziom! Oh my god. <gasps> Koszykówka, LeBron James, gościu będę. You ready for this? No gościu! Łatwiej teraz y, te paliwo. Oh my god, Dirman! Dirman, nie backshotuj mnie! Dirman, wiesz, że lubisz małe dzieci, ale nie musisz być jak ten! Yy, Didi. Dirman, spokój! Oh my god, Dirman. Dirman, bierzemy, idziesz ze mną. What? Myślałem, że dzień jest! Oh my god, ja już myślałem, że dzień jest! Ja prawie zdechłem! Ja myślę, że już dzień jest! Okej, nie jest dzień. Okej, mamy skrzynkę. Ja prawie, ja myślę, że już dzień jest! Że tak stanął. To ja po prostu przed kogo zaświeciłem. Oh my god, mam lepszą siekierę! Mam lepszą siekierę w grze! Oh my god! O, gościu, mamy najlepszą siekierę w grze. W ogóle dowiedziałem się, że trzeba mieć około dwieście drewna, aby rozpalić ognisko szóste sam. Oh my god, mamy to!
O my god, jeden!
Jest, baby, udało nam się, mamy to!
Tajemnicza grupa się zbliża do twojego ogniska. Robimy kolejny poziom tego. Robimy trapy, aby po prostu mieć trochę z głowy ich. Boom, baby! Mamy klejnot. Palimy wszystkich na stosie. Let's go. I możemy pójść po nasze pierwsze dziecko. Wreszcie, ostatnie dziecko, tylko nie wiadomo gdzie jest, ponieważ jak chcemy zdobyć ostatnie dziecko, musimy najpierw zdobyć po kolei te dzieci. Ale nie możemy tego zrobić, ponieważ... Bo jak mamy zrobić, no musimy samoistnie znaleźć na mapie. Weźmy szybko sobie e, tu... O my god, tu nabój jest! Jest, baby. Weźmy sobie szybko tą skrzynkę legendarną, najlepszą prawie w grze. Druga najlepsza skrzynka. Jest, okay, mamy fragment. Może jest taka maszyna do skipowania, ale potrzebujemy około takich jeszcze siedem fragmentów, aby po prostu zdobyć to. Ja przecież mogę zrobić gulasz! <gasps> Mogę zrobić gulasz! Jest, baby! Gulasz, baby! Oh my god, ja kocham gulasz w tej grze. Jest, baby, mamy już gulasz. Oh my god. O, jest! No, już znaleźliśmy ostatnie dziecko. Więc szybko tam wejść i pójść po dziecko. Jest, mamy to! Wreszcie, ludziska! Pierwsze dziecko! Oh my god, jesteś mój mityczny! Oh my god, to jest ważniejsze niż to dziecko ostatnie. O, jest! Jest! O! Najlepszą zbroję w grze! I klejnot. Mamy wreszcie pierwsze dziecko, ludziska. Możemy wreszcie skipnąć nasz pierwszy dzień. Więc idziemy szybko, ludziska, jestem już... O, ja cię sowa. To jest jeszcze gorzej. Bo sowa jest jeszcze gorsza, ona jest szybsza. Siema sowa, jak tam życie? Pamiętasz, jak mnie zabiłeś z milimetrów? Kiedy cię nawet nie było? Mamy pierwsze dziecko! Let's go! Pierwsze dziecko! Uratowałem ostatnie dziecko, pierwsze dziecko i teraz wiadomo, gdzie jest ten. Testo. Mogę teraz zaznaczyć na wszystkie dzieci. I mamy wreszcie pierwsze dziecko uratowaliśmy i piorun mnie prawie walnął. Musimy zrobić to na pioruny. Let's go. Robimy szybko sobie gulasz, idziemy po te trzecie dziecko idziemy, bo musimy wszystko po kolei zrobić. On jaki jest szybki! Oh my god! Jest, ludziska, mamy! O kurczę. Mamy, mamy kluczyk, ludziska. Mamy to! Mamy trzecie dziecko wreszcie. Ej, otwieramy to. O, siema! E, kolejne dziecko, co widziała za dużo przy ojcu. Chyba to dziecko było w łóżku ojca. Widzisz, Timmy, masz nowy dom. Let's go, mamy to. Odkładam wszystko. Robimy e, pułapki, zróbmy sobie. Mamy te pułapki i odkładamy w takim chronologicznym miejscu.
Bum. I bum. Ej, jemy szybko ludziska gulasz. O. Ej, robimy. Tajemnicza grupa się zbliża do twojego ogniska. Jak widzicie, że jestem po angielsku, jestem jeszcze ciągle w Anglii. Znaczy, że nagrywam to w Anglii. I zabijamy ich. Ej, bamby, patrzcie na to. BOOM! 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 Let's go! I jeszcze jest kolejny jakiś ostatni. Gdzie to jest? Gdzie to jest? A tu jest kultysta! BOOM! BOOM! Ziom, scope! Yeah! Drugie dziecko i mamy tutaj drugie dziecko. Oh my god, wilk. No co? A ludziska, udało nam się. Bierzemy szybko tego wilka. Mamy to, bierzemy trzecie dziecko wreszcie. I robimy rifle. Boom! Mamy to! Mamy drugie dziecko. Let's go. Musimy to szybko zrobić, musimy jeszcze zrobić te łóżka. Siema, dziecko. Wziąłem cię? Ma, mam cię, okej. Siostra Timiego, idziemy teraz po Timiego. Ostatni wilk! Boom! Boom! I boom! Mamy to ostatnie dziecko, Timmy! Ostatni ratowany! Siema, Timmy! Jesteś ostatnim dzieckiem ratowanym. Ej, najpierw ty postaw bazę. I teraz Timmy postaw bazę. Let's go! Oj, mamy to. Mamy około minutę, ludziska. Udało nam się uratować te dzieci. Okej. Muszę iść do tego domku. Muszę iść do tego domku! Oh my god, oh my god. Jest, jestem, jestem. E, Okej, siema. Siema, sowo. O, zrobię sobie czapkę. Siema, sowo, jak tam życie? Dobrze? Tak, wiem, że dobrze. Chcesz zostać światłem? Chcesz zostać światłem? O, spear, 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 spear! Oh my god. Odejdź ode mnie, nie masz życia! Nie masz życia! Nie masz życia, odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie, ty białasie! Mogę polecieć z nim? Nie, nie mogę. Ej, bierzemy szybko, ludziska, bandaż i idziemy po bałwana. Ej, bałwanik, ty smutny masz. Mamy to, mamy klejnot, baby. Oh my god, ała, ała, o, za dużo ich jest tu. Oh my god, oh my god, sowa, sowa! Biegnąć, biegnąć! Oh my god, uspokój się, nie pakrzotuj mnie jak Dirman, nie jesteś yy, Dirmanem, okej? Nie jesteś. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Yy, oh my god, dwóch białych mnie goni. Jak jestem blisko, jestem blisko bardzo. Oj, uspokój się, sowo, mam osiemnaście sekund, zapomniałem o łóżkach. Nie mam drewna! Ja cię zapomniałem o drewnie. Ojej, zrobimy te łóżka teraz. Odłóżmy to całe nasze drewno i robimy wreszcie łóżko. Robimy e, kolejny crafting table i robimy łóżko. Potrzebujemy Dwa, sześć metala i trzynaście drewna. Ludziska, potrzebujemy jeszcze około kilka metala i będziemy mogli zrobić wszystkie łóżka. Let's go, bierzemy ten gulasz, a ja odkładamy wszystko, co mamy. Bom, bom, bom i mamy pierwsze łóżko! Giant bed, baby! Boom! To jest kolejne łóżko, trzeba mieć jeszcze trzy drewna. Kolejne łóżko. Boom! Boom! Kolejne łóżko. Boom! I potrzebuję dwadzieścia drewna. W tym sensie jedzenie potrzebuję, bo zaraz zdechnę od- bez jedzenia. Jest, baby! Mamy to! Ostatnie łóżko! I mamy jeszcze gulasz. Yes, baby! Udało nam się, mamy ostatnie łóżko zrobiliśmy. I mamy BOOM! Mamy ostatnie łóżko. Udało nam się zrobić wszystkie rzeczy odwrotnie. Więc musimy bardzo mało rzeczy jeszcze dostać i będziemy mieć e, zaraz ten time stop. I potrzeb- jak zdobędziemy te trzy klejnoty, mam już dwa, więc potrzebujemy jeszcze potem trzy. Jest, baby! Udało nam się, mamy to! Mogę, ja zaraz umrę. Mały problem, ludziska. E, jest mi zimno. Um, mały problem, tam gdzie chcę. Jest! Udało się! Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Oh my god. Oh my god, okej, ludziska, wracamy. Musimy znaleźć tych kultystów przed ogniem. No wiem o tym, że to kultyści! Ej, mamy tu kultystę. Oh my god, ja mam tak mało H P, ja mam tak mało H P, ja mam tak mało H P, mam, eee, rewolwer, rewolwer. Oh my, prawie umarłem. Oh my god! Oh my god! O, chwila. Mam tutaj coś, ale zaraz umrę z y, zimności. O, Frozen Shuriken dostałem, okej, ja muszę wrócić do jakiegoś dobrego, ciepłego miejsca. Biegniemy stąd. Oj, osoba mnie goni. Jak jest szybko! Patrzcie, patrzcie, zaraz będzie tutaj. Oh my god, oh my god, biegnij, biegnij. O, ludziska, mamy te klejnot. Mamy klejnot, mamy klejnot. Musimy, ludziska, jeszcze jeden klejnot dostać i będziemy mogli zrobić skipować dni. Bum, bum, bum. Jest, udało, ludziska, zrobimy teraz ten y, piąty poziom crafting table. Ja potrzebuję czterdzieści i czterdzieści. Jak się siema Dilman, to nie jest najlepszy pomysł, idź stąd. Bum. Białko! I ostatni! Boom, baby, mamy to! Chyba ostatni został. Boom! Jest, baby, udało się! Mamy klejnot, mamy klejnot, mamy klejnoty, mamy klejnoty i mamy chesta z diamentami. Let's go, baby. Mamy to. Mamy tu pięć diamentów. Jest, baby. Jest, baby! I mamy kuna, jest! Oj, weźmy sobie to i to. Musimy jeszcze, ludziska, jeden klejnot i będziemy mogli zrobić yy, skipowanie czasu. Mam tyle rzeczy do skipowania w ogóle. Okej, potrzebuję jeszcze, jeszcze, potrzebuję jeszcze trochę. Czekaj, musimy tylko sześć yy, metala i będziemy mieć z głowy to. A i musimy jedzenie zrobić sobie. A idziemy, ludziska. Ostatni klejnot potrzebuję. No, Jezus Maria. Ej, to jest tyle legendarnych skrzynek. Musi być jeden klejnot, co najmniej jeden.
O, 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 trzy, o, big, big, peace, big. Ma, masz trzy sekundy. Oh my god! Oh my god, no ja nie mam nic, ja nic nie mam, nic nie mam, nie mam, nic nie mam, nic nie mam, nic nie mam, nie mam, ja, ja nie obchodzi, ja muszę to przejść, muszę przejść. Jest, widzicie? A, nie dostałem, okej. Dzień dziewięćdziesiąty trzeci. Ostatni dzień muszę przeżyć i wygraliśmy grę. Okej, ludziska, zostały nam ostatnie dwadzieścia pięć sekund. Udało nam się przejść grę odwrotnie. Let's go, baby. Zamiast zacząć od pierwszego, zacznijmy od ostatniego i tak samo z łóżkami. dziesięć sekund prawie. Let's go, baby. Jest. trzy, dwa, jeden, let's go! Udało nam się przejść dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Robię przechodzenie gry odwrotnie. Let's go! Siema, Dirman, jak tam życie? O, Dirman czeka na mnie! Czekaj na mnie, Dirman! Nie, Dirman! Let's go! Udało nam się, ludziska, przejść grę. Ale ja się cieszę, naprawdę. Więc napiszcie w komentarzach, jaki mam zrobić jeszcze challenge następny. Yy, dziękuję za oglądanie. Miłego.